Co tam u ciebie? Bardzo dobrze. O, jestem na Toxika Essa.
To gra narciarką.
Będzie easy frag.
Dante. Dante.
No, już mu ścianę przyjąłem, taki edit ma Toxic.
Co? To
Chodź tu, Toxic.
Czemu ja mam takie lagi?
Jakiego Toxic ma skina?
Ej, też mam taki nick, let's go.
Jeden H P ma.
Minus...
Dla.
Ej, jeden H P ma aura.
Lecz się, lecz się, gadzina, lecz się.
Ja...
No leczę, leczę.
Jak masz na Discord Toxic?
Już?
Leży Toxic.
O, dwieście co?
Yeah.
Masz.
<sighs> Duże P, małe oksik, hashtag dwa pięć jeden dziewięć.
Masz.
Zapytaj się go, czy jutro zrobi live'a.
Gdzie ty jesteś, Kefcio?
Ja jeszcze to wyklaczuję. A w niego wierzę.
Jeden, ma, jeden miał dziesięć H P ode mnie.
My, my z Kefciem, my z Kefciem cały czas Minecrafta teraz gramy.
Ja Godzilli zostawiłem jeden H P.
Siema, Nessar.
My z Kefciem cały czas Minecrafta gramy, Kacper.
Ja już leżę, kurwa.
Ta, ona ma dziesięć H P.
Jestem zalogowany.
A.
sto dwadzieścia.
Ten drugi miał dziesięć H P, nie ona.
No hola amigo, dodasz nick?
Aaaa, E B B.
M S.
Gramy jutro? Dzięki za kolejne pięć złotych. Dzięki, dzięki. Zagramy jutro.
Oko.
Za, za dychę to ja mogę grać to.
Jezu, Bergman. <laughs>
Za dychę to ja mogę grać.
Bergman, ty jesteś taki głupi, chłopie.
Nie.
Ty masz zarabianie od chyba ośmiu miesięcy i nie, nie streamowałeś nic, chłopie.
No i po co mi to, jak ja nie, nie będę się zajmował YouTube'em.
Ale masz kwarantannę.
Okej, w niego.
Minus siedemdziesiąt euro.
Ej, dwóch mam! Dwóch mam dzieciaczków!
Ale shitonuba.
No.
Nie wierzę. Dobrze, M S.
Podniosłem Toksika, czy mi się wydaje? M S, podniosłem Toksika?
Boże.
Bermo się sprzedaje. Siema, Franek Rajtan.
Ziomek, ty grasz na P C-cie, weź odpal konsoletę.
O. To jest
Ej,
Mogę zlajtować
godzina.
poradzicie sobie? Bo ja na hot doga idę.
ścianę. A, my chillujemy, chillujemy.
M S, M S, M S, serio?
Na mnie? Biała?
Dobra, chłop mnie tutaj zarobię.
Super dużo zrobiłem w tej rundzie.
Toksik, Toksik, ja cię podniosłem na ten? Na bary?
Nie.
Ej, do ilu gramy?
Tak, on zrobi live'a jutro, widzowie Toksika, no. Już robi.
Lu- Widzowie Toksika wbijają na streama Bergmana, żeby się pytać coś Toksika, nie wiem.
Na każdym streamie tak jest, jak jest Toxic.
W sumie tak.
Jak coś, to dodaję do znajomych osoby, które mają wpisane mój kod w sklepie.
Nawanisza ludzie gadali tylko z Toksika.
Dobra.
Oj, oj, oj!
A jak mam...
Kur...
A jak mam kod w sklepie komenda od K S U E, to mnie dodasz?
Zależy.
Nie.
Komenda Ksułę.
Ej, mi klepcze.
No bo ja mam taki kod. O, co to za bambik?
Konfetix.
O Jezu, przepraszam, kolego.
O.
Idziemy po... A, a tutaj Areczek jeszcze siedzi. Chodź tu. Chodź, chodź tu, chodź, chodź po niego.
Chciał damage zadać.
O C w Aksa, O C w Aksa.
Co?
Patrzcie, co mam.
Nie dobijaj jeszcze.
Patrzcie, co
Drop.
Klepcze po kewie, klepcze po kewie.
chłopaki mam na... Oj.
Jak? Ja grałem fulla cały czas. Dobra, kilofujemy, kilofujemy.
Ja. Ja, przegrywamy, to nie zależy.
Gadzina!
No bo M S-a nie ma.
Dobrze, Gadzina. Gadzina jest najlepszy.
Jestem!
Gadzina jest najlepszy.
Gadzina jest kozak.
Jestem S,
No,
A to ty...
go.
dwa fragi miał.
Gadzina to koks.
Maksymilian, daj mi wodę, nie, nie.
Toxic, żebyś się nie ośmieszył, chłopie.
A co, M S-a nie ma, który ma was kierować.
Filipowski, jeszcze raz coś głupiego powiesz, a wypierdalasz z teamu. Już mnie denerwujesz, gościu, serio.
Czemu on się ginął?
Kurwa, idiota jakiś się znalazł.
No jak ja mam tutaj dwóch jakichś shitonów, ty.
Shiton.
Max, jak ty kurwa ledwo na wstecznym chodzisz.
Jo, mówi to Arek. Jak ty tak robisz, że edit model trzy?
Ale
zero H P, zero H P. Jak wyginiecie?
Kurwa, Kewciu. Pierdolę, już nie gram w Minecrafta dzisiaj.
A.
Czej, ty. A nie mogę zobaczyć, ile ma ten Toxic fragów. Ojejku.
Chłopaki. <laughs> Czy...
Ty, Maxie, ty serio jesteś przykurwiony bardziej niż ja myślałem.
Jo. Czemu wyszedł? Halo, halo. Miał... Miał być tu ładny sparring.
Kto wyszedł? Kto wyszedł?
Kto wyszedł?
M S.
Kto wyszedł?
Yy, no ktoś od was.
Nie, jest M S.
Nie, wyszedł sobie, bo musiał iść na kolację.
To kto wyszedł?
O.
<laughs> I'm cat.
No, od was wyszedł.
A i to w sumie Kewciu jutro możemy zrobić live widło.
U was jest trzech.
Ostatnio było stałe, stałe, stałe sto osób, także sztosik.
No wygracie, dobra.
Jezu, jak się zblokowałem. Dobra, jak my przegramy, będąc w czwórkę, to będzie przypał.
Ale ty ma, ale ty masz M dwa, ale ty masz... <laughs>
Nie miałem już amunicji w M S.
On ma, ze- on ma zero.
Ja też mam zero, bo tą Godzillę rozjebałem.
Siema, Midas.
Ej, Rae, lecisz, o dzięki za killa, Kacper. <laughs>
Siema, Kacper.
Max, co ty robisz?
Na kucaku chodziłem. Siema, Igor.
Kacper, Kacper mi dał sto pięćdziesiąt zemki, jak miał pięćdziesiąt H P.
Jo, Krzysiek.
Kacper.
Oni nas zmutowali? Oni...
Siri, siri, I'm cat.
To oni nas zmutowali.
Nie mam co robić, tylko mutować kogoś.
See donate?
Wodna.
Już patrzę.
O siema, byłem wyciszony przez cały czas.
Łokieć. Jezus, tutaj.
czterdzieści.
Ktoś tam dostał za dużo.
No.
Już patrzę tego donate'a.
Toxic dziewięćdziesiąt dziewięć.
sto dostał?
Kurwa.
Kot ma minus sto.
Nice. siedemdziesiąt dostał.
Dzięki wariacie za kolejne pięć złotych.
I krak, krak, krak. Blokuję go.
Dzięki Rixu.
Ej, no kurde, on dostał pustego hita. Czekaj, Kawcia się reloadnie.
Zagramy wariacie.
Czekaj. Oj, szczyr mnie do... Toxic rybki ma.
Dobra, ale nie, on był takiego kraka miał, że to się w pale nie mieści. Kiri, kiri, kiri. I'm cat.
Ej, zapytaj Toksika, czy zrobi mi rekru.
Przecież Toxic cię słyszy.
Kiri, kiri, kiri. I'm cat.
Widzisz, jednak masz czas. No mam. Bo się znalazł na kwarantannie czas.
Go, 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 go. Trzymaj, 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 trzymaj.
Dwóch mam, dwóch mam.
Kurwa, nie uzbroiłem się granat.
pięćdziesiąt.
Dostał stówę.
Ja dostaję liścia. Uważaj. Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. Leży.
Plecy mam.
Nice.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt za pompy, sto dwie.
Stówę dostał.
Najlepszy leży, najlepszy leży.
Toxic dostał sto szesnaście.
Leży.
Ja świruję.
Możecie...
Czekaj godzina.
O nie, on się wbił. Kawcie dostał sto, on dostał sto. Ta godzi gadzina, on dostała sto, ale rybkę za nic zjadł.
Gadzina to świr.
Prawej masz powalony.
Czekaj godzina.
To kurwa, gadzina to świr, to Kewcie to jest jebany tryhard omnibus pięć tysięcy
Kurwa, mam sto pięćdziesiąt pingu.
Ja za dwieście.
sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, nie?
Siema Rixo. Wygracie z Toxic?
Albo Kevin.
No.
W sensie, nie wiem.
Ciri, ciri. No nas jest
To smacznego,
A bez...
trzech, także chujnia trochę.
Alion.
Ach.
Ksułem mnie zapraszam.
Ale ja też jestem w chuj chujowy, czyli macie free fraga.
No a kurwa Fortnite'a już dwa dni nie grałem, bo w Minecrafta gramy.
To.
sto sześćdziesiąt Kacper.
I need pomoc.
Nie.
Toxic.
Leży.
Drugi dostał minus sto.
No ja też komuś za sto teraz przywaliłem, wiesz?
Tu idzie, tu idzie. Bije tu botki.
Czy możesz zagrać? Możesz.
Brawo.
Mieliśmy z Narem grać.
Ajajaj, dawaj Kasiu, dawaj, dawaj, dawaj go.
Mamy minus sto kepcie kiedyś.
Dobra, dobił mnie. Na farcie miałem kraka.
Kepcie, chodź do mnie, tu są dwie rybki.
U góry.
Nie.
Dobrze.
Twoje podłogi tam.
Puść mnie, gadzina, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Twoje podłogi tam są.
No czemu to jest jak lol?
Kolega niestety nie wie, co się stało.
On sierpkami healował.
To miał minus sto.
Essa boys!
Kurwa ma.
To sam gra praktycznie.
Kefciu! Widzisz, ja ci mówiłem, że będą healować
Plus jeden
Szczerze, ja też.
tych wieśniaków.
Krzysiek.
Ale jak ten szczyt gra cały dzień w Fortnite'a?
O.
Ja grałem w C S a, wygrałem jednego one v one, grałem w C S a.
Ale... Masz coś do nas? Gramy w Minecrafta? Mordo?
Nie, tam bym wbił, ale nie mam Game Passa. Szczerze?
Wow, na mnie jest Yeti! Dobra, aj.
Ojego.
Dość.
Yeti miał trzydzieści H P chyba, co nie?
No i są opętani z...
No jakoś tak.
Kiri, kiri, kiri. I'm cat.
Jeśli Kondzie masz całą czwóreczkę, to możesz.
M S, oby ci te... Oby ci M S te hot dogi smakowały, co nie?
Whatever tego M S. A, sorry, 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 sorry.
Zjadłem też takiego hot doga.
Zajebiście.
No czemu mi debil nawalił dwieście co rundę?
Za trzydzieści.
Ma minus sto.
Gadzina.
Siema, Pantuś.
Leży. Kefciu do mnie? Dobra, Kefciu, nie, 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 nie znamy się.
No to gramy z Narym potem.
Staje dwieście co rundę, przestaje mi zależeć.
Gadzina.
Później, Krzysiek.
No grać nie?
Kiri, kiri. I'm cat.
Minecraft better od tej gry.
Dwóch na mnie.
Ogniskowa nie ma ten, kewa.
Jaka? sto minut?
O Jezu.
Dobra, jakie dostaję spam zemki od czterech.
Ej, tutaj jest... Kurde. Też dostałem od Pinkowskiego spamemki.
dwieście.
Kiri,
Toxic, dałem ci sto z pompy.
Nie wypromuję.
kiri, kiri. I'm cat.
Toxic, dałem ci sto z pompy przecież.
Uuu, K D dwa siedem sześć.
Spoko, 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 spoko. Kiri, kiri, kiri. I'm cat.
S with me.
Chłopie, to jest najlepsza nuta ever.
Dwieście. Trzy.
Dobra, no jest Kasper, Kasper, spokojnie, spokojnie.
Jeden. Pomocy, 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 pomocy.
Wiem, trafił mnie, nie wierzę.
A, bo was nie było obok mnie.
My już jesteśmy kumplami, Kasper, dlatego mnie tam nie było.
Myślałem, że to ty obok mnie rozwalasz. Ale ktoś ściany ładnie
Ajajaj.
Ja chciał jakąś ścianę.
Rajda.
No później, Kondzio.
W sumie trochę robi różnicę ten brak M S-a.
No ale no stary, my we trzech gramy, no. Shut the fuck up, bitch!
Tak, tak? Ile masz kili? Ile masz kili? O, ja mam chłopcze dwanaście.
Chłopie, ja mam... Ej, dostał sto tam na dzień dobry,
Leżę?
Jezu, cake, zero jeden H P.
ta, ta, ta Azjatka.
Nie otwieraj mnie, nie otwieraj, no proszę.
Ej, on jest za strzała, ten, ten Yeti, nie?
No i Michuś.
O,
Ja nie wiem, jak się w twoim boksie znalazłem.
Dostałeś trzydzieści, czterdzieści i dwieście.
Ja wiem, Krzysiek.
on już...
To wszystko dla rodziny, to...
Ale wiesz, Kacper jest z nim z tym,
Oj, oj, oj.
Ale
w stanie małżeńskim.
Oj.
pięćdziesiąt!
Oj, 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 oj.
Boże.
Kacper jest z nim w stanie małżeńskim.
Cześć, mogę z wami
Ej, ty
Siema,
pograć?
czekaj!
Miki.
Jest siedem sześć, do ilu gramy? Do dziesięciu, to niech dogra z nami sobie ksułę.
A?
Niech nam czwarty wbije, bo we trzech to się jednak słabo gra.
Nie, e. Komendant Ksue nie, e.
A, bo zostaniecie zniszczeni.
Chłopie, ale...
Ale on ma mikrofon z dupy.
Chłopie, my we trzech tu wygrywamy.
Gdzie? Gdzie, panie Kabuza?
Nie wierzę, sto czterdzieści dostałem.
Maksiu mnie zaprosił, a Toxic mnie
czterdzieści jeden.
Tak?
nie chciał zaprosić. Jesteś Toxic niedobry. Wejdźcie nas do nocy. Nie, bo
On mnie
Ja pierdzielę,
ten ma
uratował.
naprawdę.
streama.
Oni wszyscy tam loa mają. Siema, Symolan. Czy cię, pamię... Czy cię pamiętam, Franek?
Oj, oj, oj.
Chyba nie. Siema, Sparta.
Ale shiton danciak.
Ale shit on this kid.
Spartatix.
On się nam resać. No nie.
Wow, wow, czekaj, Green zap... Green mnie zaprosił, mnie zladżyło.
No. On ma siedem rybek pewnie, uważaj. Były dwie emki.
To ja, Franek C R.
Kacper!
To pamiętam.
Tak, ja sobie wezmę jeszcze jedną emkę, żeby mieć sześćdziesiąt ammo.
Czekaj! Dobra.
Dobra, wezmę sobie jeszcze trzecią.
Czy się cię Sparta pamiętam.
No, blisko jest. No czterdzieści! Serio?
Dobra, nie chce mi się.
Boże.
Jakie masz K D? Później Ksue.
Jakie masz K D.
Ile kefcio szczyli na tego masz Katie?
Max, a ty znasz Toxica? Bo jak tak, to zapytaj, czy zna Kokosa. A jakiego Kokosika, czy kto to?
O, kokos! Jo, ja wiem, który kokos.
Ten Suicide?
Siema.
Czy to nie ten?
Duo partner, a on jest duo partnerem nadal tego? Jezu, jak on miał?
Flame'a nie.
Nie, nie Playman, kogoś innego.
Jak
A nie, czekaj. Ten, kurde, ten co wygrał tysiąc czterysta dolarów na Winter.
Ej, bo mnie dwóch goni.
Leży?
Widzę.
Ty wiesz, Kejsper, kto?
Za zero dostał!
Właśnie nie wiem. sześćdziesiąt trzy! Biało dostał.
Nie wierzę.
Teraz ma sto sto. Brawo.
Miałem zero ammo do w M C, pompie oznaczę.
No właśnie nie wiem, o kogo ci chodzi do końca.
Ciu.
Kacpikson nie.
Kefcie bot, oczywiście żartowałem.
Siema, o Sparta, siema, co tam, jak tam? Jak tam się na P C gra?
Chłopca z czatem nie jest. To im gada. Nie mogę.
Nie, no better.
To?
No.
Leży?
Kurwa, dziewięćdziesiąt z tej pompy jebanej walę w łeb.
Lecz się, lecz się, lecz się.
Jestem pełny.
Nie otwieraj tak.
Kokos pięć pięć siedem zero zero. To jest on.
czterdzieści.
Pusty hit. Dobra, padłem, Kacper.
Idzie cię Kasper.
Pozdrawiam, Franek. Pozdro, pozdro.
Dostał.
No kur...
Healuj się, Filipowski.
dziewięćdziesiąt, nie?
Yeah.
Boże. Dobij sobie go.
Ty miałeś trzy rybki, Konrad.
Jesteś lepszy od niego. Dobrze, no. Team Pug, au, au, au. Ej, w ogóle kiedy ogarniemy sobie logo Puga, to będzie zajebisty pomysł.
To, które jest na Discordzie teraz, jest fatalne. Tak szczerze.
No, ale wiesz, takiego, takiego psa, takiego małego, takiego słodkiego sobie ogarniemy, żeby, wiesz, na t-shirta jakiegoś zrobić fajnego.
Byk był fajny, ten co był na, po na początku.
Byk? To możemy zrobić dwa warianty.
Byk był kozacki.
Wiesz, i mieć wyrąbane.
Ten co był na początku.
No, no dobra, to możemy go ogarnąć w sumie, you know.
Był sztopem.
No i chillera.
Karcie sto dziesięć.
Wiesz! Weźcie moją kartę.
Trzy to on gościu zrobiłeś.
Dobra, Dańciak i ten Konrad gracie jeszcze, czy nie?
Karta mnie.
Ja nie gram, nie chce mi się już.